Z okazji nadchodzących
wielkimi białymi krokami
Świąt Bożego Narodzenia.
Wszystkim mieszkańcom powiatu wyszkowskiego,
zarówno tym dużym,
jak i tym małym, i tym młodszym,
i tym starszym,
<laughs> tym smutnym
i tym wesołym.
Składamy dziś szczere życzenia
zdrowia,
bo bez niego NFZ miałby ręce pełne roboty.
Szczęścia,
bo bez niego totalizatory świeciłyby pustkami.
Dużo uśmiechu,
bo bez niego dentyści straciliby pracę.
Ciepła rodzinnego,
bo bez niego gaz i ogrzewanie byłyby droższe.
Samych zielonych świateł na drodze.
Bo bez nich nikt nie zdąży kupić ostatniego karpia.
Braku kolejek w sklepach.
Bożej radości, wiele nadziei.
Świętego Mikołaja.
Pomyślności.
Dziecięcej radości z pierwszej gwiazdki.
Spełnienia marzeń.
Drodzy Państwo, z okazji tegorocznych świąt życzymy Wam i Waszym rodzinom
spokoju, ciepła, chwili zatrzymania się i zastanowienia nad tym, co naprawdę ważne.
Wesołych świąt!